Cześć, pokażemy Wam dzisiaj traktorek ogrodowy firmy Scheppach MR196. Pokażemy Wam pierwsze uruchomienie traktorka oraz podstawową obsługę. Zapraszamy. To, co dzisiaj Wam pokażemy, możemy zastosować do dwóch traktorków firmy Scheppach modelu MR196 oraz MR224. Zaczniemy od otwarcia pokrywy silnika. W tym celu musimy zdemontować trzy czerwone gałki. Zaczniemy od podłączenia przewodu, dzięki któremu popłynie prąd z akumulatora do rozrusznika. Pamiętajcie, że ten przewód zawsze musi być podłączony. Teraz pokażemy Wam, jak sprawdzić stan oleju, żeby poziom był dobry. W tym celu odkręcamy bagnet. Tak jak widzimy, tutaj mamy w tym momencie zalane maksimum oleju, które powinno być w silniku, który kończy się na bagnecie na tej choince. Staramy się pilnować zawsze, żeby był stan. Bardzo ważna informacja, nie dolewamy ponad stan oleju, wtedy traktorek może zacząć dymić, kopcić i wyrzucać olej na zewnątrz. Stosujmy się do zaleceń producenta. Do baku mieści się 1,2 litra paliwa. Lejemy tutaj benzynę, oczywiście 95. W tym modelu mamy jeszcze awaryjny szarpak, jak w zwykłej kosiarce, który pozwoli nam ją uruchomić w razie rozładowania akumulatora. W zestawie producent daje nam taki oto bolec oraz zawleczkę, które zabezpiecza nam traktorek przed otwarciem pokrywy podczas jazdy. Aby pierwszy raz uruchomić traktorek, musicie zapamiętać o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Dźwignia biegów musi znajdować się w pozycji N, neutralu, oraz nie odpalimy go nie siedząc na traktorku, ponieważ producent zastosował zabezpieczenie w postaci krańcówki. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Nie załączymy noża tnącego, nie zakładając kosza. Zabezpiecza to kolejna krańcówka zastosowana tutaj z tyłu za traktorkiem.
W końcu nadszedł czas, żeby go odpalić. W tym celu ustawiamy tą oto małą gałkę na pozycji ssania. Tak jak już wcześniej wspominałem, musimy usiąść na fotelu, przekręcając stacyjkę do pozycji włącz. Zmniejszamy obroty i traktorek mamy już odpalony. Kolejnym etapem będzie załączenie noża tnącego. W tym celu musimy zwiększyć obroty, aby silnik po prostu nam nie zgasł. Jak widzimy, nóż już kosi. Chcąc wyłączyć nóż tnący, energicznym ruchem zwalniamy dźwignię. W tym momencie nóż już nie pracuje. Dla bezpieczeństwa waszego i waszego traktorka pamiętajmy, aby pierwsze koszenie przeprowadzić na najwyższej pozycji możliwej, czyli 75 mm. Teraz pokrótce omówimy sobie działanie biegów. Aby zmienić bieg, należy za każdym razem wcisnąć dźwignię hamulca. Prawą nogą mamy teraz pozycję neutralną. Aby jechać do tyłu, wyrzucamy bieg wsteczny oraz posiadamy 4 biegi do przodu. Traktorek posiada również hamulec postojowy. Aby go załączyć, wciskamy dźwignię hamulca i zabezpieczamy tą oto małą czerwoną gałką. Teraz nadszedł czas sprawdzić traktorek w akcji. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam w pierwszym uruchomieniu traktorka oraz wyjaśnił Wam kwestię obsługi. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się ten film, subskrybujcie nasz kanał oraz pamiętajcie o łapce w górę. Do zobaczenia.